Bo gdy my myślimy o celach zrównoważonego rozwoju i całej strategii zrównoważonego rozwoju, to jest nie tylko mówienie o tym, co jest dzisiaj, ale również o szansach i wyzwaniach. Więc dla firmy szansą jest to, że współpracuje z tobą, dzięki temu ty jako organizacja możesz mu zaproponować działania, które są prewencyjne, tak? Czyli nie pokazujesz, to jak już ten efekt będzie osiągnięty, to będziemy teraz się zastanawiać, co z tym zrobić, tylko ty trzy kroki wcześniej wyprzedzasz tą sytuację. Jeżeli firma dostałaby przestrzeń na realizowanie kolejnych działań z zakresu CSR lub zrównoważonego rozwoju, to będzie z pewnością odnosiła się lub wracała do organizacji, które już zna. Bo budowanie zaufania i budowanie przede wszystkim relacji, a później budowanie zaufania, to jest ten pierwszy element, czyli daj się rozpoznać, daj się poznać. Bo to, co dzisiaj wypracujemy, nie będzie możliwe na 100 na 100 efekt dzisiaj, ale w nadchodzącym czasie. I to, co też pokazują organizacje, czyli mówię o biznesie, że zadzieje się trudna sytuacja na rynku globalnym, ekonomicznym. Naprawdę tak jak widzimy, obserwujemy te wszystkie kryzysy. Więc firmy też partycypują w tym i są otwarte na wspieranie działalności, jeżeli przychodzi właśnie ten moment. I oczywiście tutaj nie mówimy o jednorazowych akcjach, ale mimo wszystko, jeżeli oni będą wiedzieli, że mogą się zgłosić do Was i Wy wypracujecie jakieś wspólne rozwiązanie, nawet małe, nawet jeden kroczek, tak, taki mikro małą rzecz, ale pokażecie się z punktu widzenia takiego, że odpowiadacie na maile, idziecie na spotkanie, nawet to online 30-minutowe, łączycie się na tych Teamsach, na Zoomach i na innych komunikatorach. Jesteście chętni do podsumowania, podesłania raportu. W tym małym kroczku mogą później, ten mały krok może zaowocować współpracami na wiele lat. I dlatego my oczywiście jako organizacje pozarządowe chcemy się kształtować w długofalowych procesach, w długofalowych zmianach. Tylko to, żeby nas ktoś mógł poznać, to też jest też nasza chęć do tego, żeby się dać poznać. I w jednym działaniu, w jednej mikroaktywności możemy się dać poznać jako ludzie. Ludzie też podejmują decyzje, bo siebie lubią, bo dobrze się im współpracuje. I to, w jaki sposób na przykład budujecie komunikat na mailach, czy on jest właśnie w ten, a nie inny sposób prowadzony, czy jesteście jakby Z punktu widzenia elastycznej w komunikacji, że możecie się spotkać na przykład, nie wiem, o tam 10. Oczywiście mówię o takich drobnych elementach, które budują jakby współpracę, niemniej jednak to jest istotne. Ta jakość się zaczyna od teraz, tak? I to jest ten wyróżnik, moim zdaniem. To jest jakby pokazanie tego, co już macie. Czyli dzisiaj nie, ale pamiętajcie o nas, jeżeli będziecie, nie wiem, bo firmy też współtworzą, tworzą konferencje czy organizacje pozarządowe, tak? Więc może wejdźcie na rynek właśnie związany z waszym miastem i dołączcie jako prelegentki, prelegenci, pokażcie po prostu to, jakie macie zdanie, jak opiniujecie coś, jaką macie wizję na te zmiany dotyczące po prostu własnego zakresu działania. Natomiast ja mówię z punktu widzenia takiego pierwszego, że tak powiem, odzewu, tak? To wyjdźmy do ludzi i poznajmy ich. I jakby od poznania tej drugiej strony, od rozmowy, to co powiedzieliśmy na samym początku, i od tego, żeby po prostu posłuchać, czym jest ta organizacja. Czyli twórzmy też takie sieciowanie. Czyli dzisiaj kogoś poznajesz, to jest relacja. I to jest tak, że ludzie bliscy tobie, którzy się lubią, którzy ciebie lubią, którzy lubią twoją organizację, uwielbiają to, co robicie, jak działacie, są ambasadorkami, ambasadorami, mogą się stać. I często właśnie, nie wiem, zachęcać ich do, słuchajcie, to może jakieś spotkanie, porozmawiajmy, podzielmy się, możecie ich zaprosić po prostu na jakiś warsztat lub tym, że wy możecie się podzielić tą edukacją dla tych osób, które was wspierają od dłuższego czasu. Więc tak naprawdę ja widzę w takim podejściu, takim relacyjnym, które my mamy, dużą wartość już jakby od samego początku, tak? Oczywiście potem wchodzą te mechanizmy, które warto pielęgnować i jakby je wprowadzać i wdrażać, i te procesy, które nam trochę ustrukturyzują, jakby pokazują kierunki. Niemniej jednak to nasza osobowość, tak? Czy osobowość naszej fundacji, naszej organizacji. Pamiętajmy, że jakby marka organizacji też jest wypracowana, to jest jakby rzecz, która jest rozpoznawalna już tak u Was w świecie jakby lokalnej społeczności, więc, ale Wy przychodzicie, czy osoby, które pracują w Waszej organizacji, za każdym razem stają, Wy jesteście ambasadorkami, ambasadorami, osoby, które u Was pracują, współpracują z Wami, dokładnie tworzą sieć. I dobre słowo dla Was wsparcia, ale też dobre słowo u innych o Waszej organizacji świadczą o tym, że to wszystko naprawdę do Was wraca. Z czasem oczywiście, ale ten czas jest potrzebny, no bo to jest też tak jak w biznesie, tak? Biznes, żeby się rozwijał, potrzebny jest też dla niego czas i nieustająco pielęgnowanie, ewaluację, analizowanie, strategię, czyli to, co też jest u nich istotne.
Oni, jak patrzymy na właśnie rozmowy z biznesem, tak, będą bardzo konkretni, tak? Znaczy będzie ten element takiej właśnie zaprezentowania organizacji. Ja robię właśnie ten storytelling, gdzie historią opowiesz o wszystkim, tak? I tam możesz opowiedzieć właśnie o jednym elemencie, którego ty bezpośrednio doświadczyłeś, czy wasza organizacja, i opowiadasz cały kontekst, tak? Natomiast potem będą konkretne pytania, czy jakby wchodzimy z zakresu emocji i takiej właśnie kompetencji poznawczych, behawioralnych do koncepcji, teraz przechodzimy na konkrety, to co my możemy razem wypracować, w jakiej to będzie formacie, jak będzie wyglądał harmonogram, ile to będzie zajmowało, kogo zaprosimy do współpracy i potem idą konkrety. Ale też się tego nie bójmy, bo to jest konkretna umiejętność, która po prostu jakby też pozwala nam, wy jesteście ekspertkami, ekspertami już w tej dziedzinie. Jak ja poznawałam organizacje, to są tak doświadczone na przykład w pozyskiwaniu grantów, a granty wymagają precyzyjnych informacji, przygotowania materiałów, weryfikacji tych materiałów i potem egzekwowania tych materiałów i dostarczania i ewaluacji. Dobrze. <laughs> Tak, z takimi sytuacjami, takimi projektami, takim komunikacją, tak oczywiście też będziemy się stykać. Niemniej jednak dla mnie to jest szansa. <laughs> Dlaczego? To jest rozmowa, czyli jeżeli są chętni na rozmowę, to myślę, że takie jakby wzajemna ciekawość naszych stron. Czyli oczywiście twoja organizacja może edukować, właśnie zadać pytanie, a jak byście widzieli to w kontekście 2 lat do przodu? Czy wasze działania społeczne poza tym, które zrealizowaliście, mogłyby się przekładać jeszcze na większy impact, tak? Słowo impact, czyli jakby taki wpływ, co może spowodować, że chcielibyście zadziałać we wspólnych przestrzeniach, którymi my się na przykład zajmujemy. A może byście chcieli zrobić tak naprawdę taką wizytę studyjną u nas. Pokażemy wam, jak działamy. Wizyty studyjne, myślę, że znaczy one tak przysłowiowo mówię, ale po prostu, żeby dana organizacja albo osoba, z którą rozmawiacie, żeby odwiedziła właśnie waszą przestrzeń, poznała, co robicie, jakby ona podoświadczała tych emocji, tego, co się dzieje, jak to się dzieje, w jaki sposób po prostu to jest formułowane, jak wy podchodzicie do działań dla swojej fundacji. Ja bym, więc ta siła liderska, która jest w was, jest tą siłą pociągową, która naprowadza i napędza zmianę. Jeżeli chodzi o samą merytorykę w środku, to też pamiętajmy, to są, znaczy nasze koncepty na projekty są konceptami wymyślonymi i zrealizowanymi jakby z kilku składników, tak? Natomiast i widzimy w tym, ponieważ jesteśmy orędownikami swoich projektów, tak? Bo ja rozumiem, że jako twórczyni, I wtedy wchodzimy na tą wartość niemierzalną i emocjonalną. Wy jesteście właśnie tymi liderkami, liderami zmian. I to, co jest naprawdę niesamowicie ważne i potrzebne, że bez was ten świat by był naprawdę smutny. Pomimo cudownych i dobrych ludzi na tej ziemi, ale naprawdę wy napędzacie i inspirujecie niejednokrotnie ludzi dookoła was. I ja też w swojej karierze zetknęłam się z takimi rozmowami, gdzie o, to ja na emeryturze chciałabym pracować w organizacji, albo chciałabym zmienić swój zawód i dołączyć do stowarzyszenia czy fundacji, więc tak naprawdę to w was jest ta siła i ja wiem, że pokonywanie tego krok po kroku i przełamywanie tych pewnych barier po stronie różnych osób, z którymi się stykacie, będzie też drogą, ale ta droga naprawdę jest możliwa, jest też cenna i jakby rozwijająca też nasz charakter, nasze kompetencje i umiejętności, więc naprawdę Wam życzę dużo, dużo dobrego i cudownych po prostu działań na rzecz Waszych organizacji i spotkań też z partnerami. Biznes jest ciekawy Was, jest z pewnością też otwarty, ale tak jak mówię, trzeba mocno nad tym popracować, co my chcemy, w jaki sposób komunikujemy, jak te działania będą opracowywane, a te efekty przyjdą z pewnością do Was.